Cześć kochani, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka, czyli Bartłomiej Krzych, radny Rady Miejskiej w Wieliczce. Wróciłem teraz z urzędu, z komisji zebrania radnych i też takiego spotkania z inwestorem, któ-, inwestorami, którzy chcą w Węgrzcach Wielkich poszerzać strefę gospodarczą, no i chcą, żeby im tam odrolnić działki, tak mówiąc w uproszczeniu. Taką specjalną, przyspieszoną procedurą. No i ja generalnie jestem bardzo sceptyczny, bo zauważcie, no, pole-, ma polegać to na tym, że gmina odrolni działki tym inwestorom, a oni w zamian za to mm, przeznaczą jakieś pieniądze na budowę infrastruktury. Yy, taka ma być umowa. Tylko że najpierw my im zmieniamy przeznaczenie terenów, odrolniamy, a później oni gdzieś tam może zrobią tą drogę. Dlaczego mówię może? Bo już wiele razy było tak. I są przykłady i w Węgrzcach Wielkich, i teraz yy, w Bogucicach, w Wieliczce Bogucice przy ulicy Dębowej, Spadowej, że deweloper podpisał umowę, ale później z różnych przyczyn się z niej nie wywiązał. Podpisał umowę, gdzie on miał natychmiastowe korzyści, bo uzyskał zgodę jakąś na, na dostęp do drogi publicznej na przykład, nie? Żeby wybudować osiedle bloków. No i później jak już budował, to nagle się wyszły jakieś problemy, bo tu, tam gdzieś tu w Węgrzcach był COVID, tam gdzieś jest problem z odwodnieniem, no i wszystko stanęło. Yy, I w moim, w mojej ocenie wiele, a może i większość umów podpisywanych z deweloperami, yy, tych pierwotnych umów nie jest dotrzymywane. Później są aneksowane, przedłużone terminy, yy, ograniczane zakres inwestycji, więc to nie jest takie pewne. To nie jest takie pewne, jak się wydaje, że deweloper powie, że zrobi coś, my podpiszemy umowę. To jest spółka, która może w rok wyprowadzić pieniądze, zbankrutować i później my nawet z nich nie ściągniemy. Dlatego ja dzisiaj mówiłem przede wszystkim o zabezpieczeniu naszych interesów, bo nikt o tym nie myślał. Wszyscy wierzą deweloperowi. Powiem wam jeszcze, to była już druga komisja w tym temacie, drugie spotkanie. Na poprzedniej komisji było tak, że no generalnie radni mieli wątpliwości, nie zgadzają się, bo tu w Węgrzcach, żeby od-, odrolnić te działki, te, ci inwestorzy, no to jest spółka siedem R i spółka Łatwo kropka p l, to nie jest, yy, znaczy tam wnioskuję o to głównie yy, spółka Łatwo kropka p l, pośrednik yy, dla nieruchomości, też dla siedem R, oni działają razem. Zresztą dzisiaj by, byli przedstawiciele razem. Yy, I oni chcą, żeby im odrolnić no, jakieś tam hektary działek w Węgrzcach Wielkich, a oni by zrobili kawałek drogi łączących Węgrzce Wielkie ze strefą gospodarczą w Kokotowie. Kawałek, bo nie do końca, yy, tak naprawdę ten, ten kawałek byłby bez sensu, bo on by się kończył na rzece i nie wiadomo co dalej. No nie wiem, może by gmina by sobie miała zrobić, nie? I generalnie radni byli sceptyczni do tego, no ja oczywiście też. Yy... No i dziś też mieliśmy spotkanie, zanim przyszedł inwestor, no to też ludzie sceptyczni, nie, jeżeli ma być tutaj w Węgrzcach yy, odrolnione tereny pod przemysłowe, yy, tereny, hale, magazyny, to musi być tam droga przez, przez tory kolejowe do Podłęża, tam musi być, nie? Ta droga jest de facto projektowana, tylko niby gmina ma ją wybudować. A to jest koszt sześćdziesięciu milionów złotych, który gmina Wieliczka na ten cel nie ma i nie będzie miała. W ogóle ta droga nie jest nikomu potrzebna, tylko tym, tym biznesmenom, powiedzmy, nie? Tym inwestorom, nazwijmy ich. No, no więc dzisiaj ci inwestorzy urabiali tak radnych, że no dobra, no to my zrobimy tą drogę, a wy nas zwolnicie z podatków na, na dziesięć lat. Czyli tak jakby gmina zapłaci za tą drogę, która im jest potrzebna. Do tego, żeby tam coś budować, żeby... A, i oczywiście odrolnimy im, bo im głównie przede wszystkim chodzi o to, żeby to odrolnić, nie? Żeby im plan zagospodarowania pozwalał zabudować te tereny halami. I z tym się wiąże wiele ryzyk, bo ta droga właśnie łącząca Węgrzce Wielkie z Podłężą, z Niepołomicami, pod torami, ona jest bardzo ryzykowna. Tam, tam jest wiele ryzyk na przykład pod torami kolejowymi, bo ten nasyp kolejowy jest nisko i tam bardzo wysoko są wody gruntowe. No więc to jest trudna inwestycja, która może w pewnym momencie stanąć, bo coś się tam stanie, nie wiadomo co. Przypomnę, jak były, dzisiaj to też mówiłem, jak były budowane wiadukty tutaj na tej głównej trasie A cztery, nie A cztery, Tarnów-Kraków, trasie kolejowej. Jak to się długo przeciągało. I tak naprawdę jeden z tych wiaduktów, który właśnie był bardzo nisko położony, gdzie były problemy z wodą, to ja nie wiem, czy on cztery lata nie był budowany. Strasznie się to odciągało. Więc, a, a pan dzisiaj inwestor mówił, oni to w sześć miesięcy zrobią. I kurwa, jeszcze ci radni się ze mną kłócą, ty, ty Krzyk się nie znasz, to jest prywatny, to on zrobi w sześć miesięcy, a kolej to bo kolej robi. Kurwa, nie kolej robiła te, yy, te wiadukty, tylko robiły to prywatne firmy, między innymi Strabag. Kolej to tylko zlecała, dawała pieniądze. Pojęcia też ci radni nie mają, dają się tak urabiać, tylko żeby... No i, no i tak, to teraz to najważniejsze. Zanim przyszedł pan inwestor, deweloper, jak zwał, no to ludzie raczej sceptycznie, przeciwni, nie, bo nie będziemy tutaj yy, odralniać, robić strefy gospodarcze, jak nie ma dobrego dojazdu, no to tak się nie zgadzamy. No i przyszedł ten deweloper, yy, mnie gdzieś tam zhejtował, że ja tu wszystko blokuję, nie słuchajcie mnie, bo, bo ja tutaj już zablokowałem inwestycje w Węgrzcach Wielkich, już by gmina Wieliczka miała pieniądze, już by firma tutaj była jedna, chodzi o Konika. Yy, I, i mnie nie słuchajcie, bo ja bajki opowiadam, nie? No i tak mnie <laughs> i tak zbuntował tych radnych, no i na koniec było głosowanie i już kurwa większość radnych była za.
Ja nie będę za, ja będę przeciwko temu, jeżeli nie będzie realnego scenariusza dojazdu, yy, takiego, który nie będzie mieszkańcom przeszkadzał, to ja nie będę zagłosował głosował za odrolnieniem tych terenów. Bo ja chcę, chcę wam przypomnieć, zwłaszcza do mieszkańców Węgrzc Wielkich, jakie były obietnice. W dwa tysiące dziewiętnastym roku tam chodziło o dużą działkę, żeby ją wyrazić zgodę na sprzedaż, bo to była wiejska działka. I ile, ile wtedy obiecywano? Będziecie mieli tutaj dziesięć milionów do waszej dyspozycji, na co chcecie. Bo, bo tu będzie droga zrobiona, ścieżka rowerowa, będzie wszystko zajebiście. Tylko co, teraz tam są wyścigi urządzane, moto, motoro, motorowe też, ludziom gdzieś tam jęczy, bzyczy. Yy, żadnych pieniędzy, to gdzieś tam jakieś pieniądze niby z tych, z tej puli zostały przeznaczone na jakieś dróżki, ale tak naprawdę sołectwo nie ma do dyspozycji tych pieniędzy. A co, co ciekawe, tam była jeszcze dotacja, mówię o Węgrzcach, o tej strefie Pozogi, na dwadzieścia milionów złotych yy, i gminie grozi zwrot, bo tam był taki warunek, że to było tylko dla małych i średnich firm, które w ciągu tam trzech czy pięciu lat mają rozpocząć działalność, zatrudniać gdzieś tam z pięćdziesiąt osób, sto pięćdziesiąt osób. Na razie zero. Po trzech latach zero osób jest zatrudnionych. Tam dopiero się jakiś jeden budynek buduje, z tego co widziałem. Więc jeszcze jest ryzyko takie, że gmina Wieliczka będzie musiała zwrócić miliony yy, za tą budowę tej, tej drogi też donikąd, nie? No bo na razie to jest też ślepa droga ta, do tej nowej strefy gospodarczej. No, plus jest taki, że gmina po, posprzedawała te działki, więc były jakieś wpływy, tylko mieszkańcy Węgrzc Wielkich tak naprawdę nic z tego nie mają. Tu okoliczni mieszkańcy. I tak samo było wcześniej ze strefą w Kokotowie. Co z tego, że ta strefa tam jest? Jakie korzyści mają mieszkańcy Kokotowa? Tyle jest dróg tam do naprawienia. No, Śledziewice tak samo. Sprzedały działkę w Kokotowie sołecką. Miały mieć za dziesięć milionów, miały mieć przynajmniej pięć milionów do dyspozycji. Oszukano tych ludzi. Przestępstwo. Do, doszło tam do przestępstwa, sfałszowano dokumenty, na bazie których sprzedano działkę bez zgody tych mieszkańców. Przeznaczono pieniądze na, niby na szkołę, ale szkoła zbudowana, ale nie działa. I nie ma pieniędzy, żeby teraz dołożyć. Mimo że była dotacja tam, nie wiem, osiemnaście milionów czy trzydzieści milionów, nie wiem ile. To jest cały czas tracą na tym lokalni mieszkańcy, na tych strefach i na tych y, usługach dla deweloperów. Bo, bo też y, damy tu zgodę deweloperowi, on nam zrobi zgodę. Okej, jeden zrobi, bo niektórzy ro- zrobili. Ale niektórzy nie zrobili. I powstało osiedle, a drogi nie ma. I jest teraz konflikt, ludzie są wkurzeni. Więc ja chciałem was, mieszkańców, przestrzec o tym, żebyście pilnowali swoich radnych i przestrzegam was, bo oni są bardzo łatwo, wiel- łatwowierni i łatwo dają się manipulować. Bo przyszedł dzisiaj ten deweloper i tak urobił tych radnych, że oni byli w dobrym nastroju.
Tak im na ściemnią. No, my zrobimy tą drogę. Zróbcie sobie to, ja to teraz mówię do tych inwestorów całych. Ym, zróbcie sobie tu drogę za swoje pieniądze. Niech to będzie prywatna droga. Ludzie nie potrzebują tej drogi. To nie musi być droga publiczna. Zróbcie sobie prywatną drogę przez tory do Niepołomic. Tam sobie kurwa niech jeżdżą te, te tiry. Pobierajcie opłatę od tych firm, będziecie mieli, będziecie jak Kulczyk na A jeden, nie? Kulczyk. Jest taki biznesmen, który tam ma jakieś udziały czy koncesje na autostradę A jeden i sobie pobiera pieniądze na to. To też będziecie mieli, jeżeli to jest taki super biznes. Bo dla mnie to jest znowu naciąganie gminy na inwestycję, która ma służyć biznesmenom, deweloperom spoza Wieliczki. No i jeszcze jedną wam ciekawą rzecz powiem, że ja yy, mam też jakąś koncepcję, jak tam rozwiązać komunikacyjnie ten problem, yy, ale nie będę jej przedstawiał na pewno deweloperom za darmo. Bo ja nie jestem od tego, żeby deweloperom pomagać za darmo. Proste. Bo już oczywiście pan deweloper dzisiaj powiedział, no deweloper, ten pan pośredniak, nie wiem jak go tam nazywać, że on... Ja powinienem pomagać za darmo. I też wszyscy radni mówili, że powinienem po, po, pomagać za darmo deweloperom. I no i pan deweloper powiedział, że on mnie zgłosi do prokuratury, on to rozważa, bo już dał do kancelarii prawnej, do prokuratury to, że ja mu łapówkę, korupcję, ofertę korupcyjną przesłałem. No, ja mu przesłałem taką propozycję, że jeżeli chce on, żebym mu przedstawił, żebym ja mu przedstawił moją koncepcję, to oczekuję wynagrodzenia za wykorzystanie tej koncepcji do tego wniosku, który jemu służy, bo wnioskodawcą jest prywatna firma spoza Wieliczki, która chce odrolnienia gruntów, które po decyzji Rady Miejskiej o właśnie odrolnieniu, przeznaczeniu wzrośnie dwukrotnie. I oni zarobią dziesiątki milionów złotych. Tyle ode mnie. Pozdrawiam.